Witaj w module numer dwa, przygotowanie studia. W tym module nie będziemy koncentrować się na tym, jak technicznie powinno wyglądać studio, bo o tym będę opowiadała Ci w module numer trzy. Ale tutaj chciałabym się skupić przede wszystkim na tym, jak zorganizować studio pod klienta i jakie akcesoria powinny być w studio, żeby ułatwić Ci pracę. Zatem zacznijmy w ogóle od strefy klienta. Jak się domyślasz, klient, kiedy przychodzi do Ciebie, czyli Twoja klientka, kiedy przychodzi do Ciebie, powinna zastać tutaj przede wszystkim klimat. I mówiąc o klimacie, mam na myśli świece, mam na myśli muzykę, która absolutnie musi być w trakcie sesji kobiecej, bo wtedy ona też rozładowuje trochę napięcie i wtedy nie ma takiego milczenia, bo najgorzej jest, kiedy jest cicho i nikt nic nie mówi. Zatem świece, muzyka, kwiaty, wiadomo, kawa, woda i jakiś poczęstunek. Ten poczęstunek to mogą być chociażby ciastka, mogą być y, jakieś czekoladki, wszystko to, co służy Twojej klientce. Oczywiście warto też, zwłaszcza na sesji kobiecej, mieć czasami szampana, bo niektóre klientki chcą się po prostu tutaj bardziej odważyć i chcą gdzieś tam przełamać te pierwsze lody, więc czasami chcą rzeczywiście szampana, bo to im po prostu pomaga. Więc zachęcam Cię do tego, by zorganizować właśnie studio, gdzie będzie też jakaś kanapa, gdzie będzie jakiś wygodny fotel, gdzie jest dostępna bez problemu łazienka, a w łazience oczywiście standardowo całe wyposażenie, bo to właśnie daje taki spokój klientce. Oczywiście wszystkie stylizacje, buty, jeżeli masz, to też fajnie by było, żebyś sobie zorganizował, zorganizowała, chociażby nawet w standardowym takim rozmiarze trzydzieści osiem. Ja faktycznie u siebie w studio właśnie kilka par takich butów mam. Oprócz oczywiście stylizacji must have, o których też będę Ci mówiła w module stylizacje, to warto też mieć na przykład zestawy biżuterii. I tutaj mówię o pierścionkach, o bransoletkach, o kolczykach, o naszyjnikach. To jest bardzo, bardzo ważne. Ja w swoim studiu oczywiście mam takie kuferki, dwa mam takie kuferki, które są wiecznie otwarte i świecą po prostu złocieniem na całe studio, ale klientki to przysłowiowe sroki. I faktycznie uwielbiają. Jak zobaczą te pudełka, to już tak naprawdę sesji nie musisz robić, one są zafascynowane. Ale proponuję, byś właśnie takie rzeczy miał, bo one bardzo fajnie też podbijają charakter po prostu sesji i ja sama noszę rzeczywiście bardzo dużo pierścionków, ale bardzo lubię na przykład w sesjach ym, takich biznesowych, gdzie klientka właśnie też pozakłada pierścionki, nawet jak trzyma marynarkę, to to dodaje lekkości.
Więc stwórz studio takim, żeby działało właśnie na korzyść klienta. Jak klientka przychodzi do Ciebie do studia, proponuj kawę, proponuj, by sobie usiadła na właśnie wygodnej kanapie bądź sofie. Zaproponuj jej właśnie stylizację, zaproponuj jej oczywiście też dodatkowo wodę, poczęstuj owocami na przykład, jeśli masz, a jak nie, to mówię ciastkami bądź cukierkami. To jest taka podstawa, która powinna być y, zrobiona, bo wtedy klient wie też, że nie płaci tylko za zdjęcia, że płaci też tą, za tą taką opiekę. Zresztą sam wiesz, że jak idziemy na przykład do lekarza albo do kosmetyczki i ona mówi kawkę, herbatkę, może coś słodkiego, no to człowiekowi tak lepiej na duszy. Więc my nie jesteśmy absolutnie nikim innym, też jesteśmy usługodawcami, jakkolwiek to brzmi. E, Więc zadbajmy o ten komfort klienta. Ja w trakcie sesji też czasem udostępniam, jak na przykład klientka przyjdzie z mężem albo z dzieckiem, to udostępniam też czasami poduszki i kocyk, bo niekiedy mi się zdarza, że po prostu tutaj ktoś śpi na kanapie i odpoczywa. No takie rzeczy też muszą być. Wspaniale, jeśli na przykład miałbyś czy miałabyś tableta z podłączeniem do Wi-Fi, żeby na przykład ktoś, kto czeka na tą osobę, która właśnie wykonuje sesję, też mógł y, skorzystać właśnie z oglądania czegoś, żeby się po prostu nie nudzić, a tym samym nie przeszkadzać Ci po prostu w realizacji tego, y, co masz do zrobienia. Z takich jeszcze bardzo ważnych rzeczy to mm, potrzebny Ci oczywiście wieszak, na którym powiesisz stylizację i oczywiście duże lustro. Proponuję kupić lustro minimum metr pięćdziesiąt, najlepiej z taką nogą, na której się to lustro opiera, ponieważ będziesz to lustro wyko- wykorzystywał, wykorzystywała do sesji. Ja y, często stawiam właśnie to lustro naprzeciw mojego tła, tak żeby moja klientka się w nim widziała. Wtedy gwarantuję Ci i też Ci pokażę to w module pozycjonowanie, że pozycjonowanie klientki wtedy wzrasta o sto procent. Po prostu jak ona siebie widzi, to czuje się pewniej i wykonuje każde Twoje polecenie po prostu tak od ręki. Nie ma wahania. Yy, widzi, że to, co właśnie jej yy, jakby każesz zrobić, czy, czy prosisz, żeby zrobiła, ma sens i wygląda naprawdę bardzo dobrze, no bo ona właśnie widzi to w lustrze. Także lustro też jest takim must have'em, który musi się pojawić w Twoim studio, bo przyniesie bardzo, bardzo dużo właśnie dobrego. Zanim przejdziemy do takich szczegółowych akcesoriów, które y, też powinny być w studio, to chcę jeszcze Ci nadmienić, że w studio warto by było, by wisiały Twoje zdjęcia, najlepiej w dużych formatach i to takie zdjęcia, które chcesz docelowo robić. Czyli jeżeli masz robić się na przykład zdjęcia kobiece, jakieś takie konturowe, bardziej rozebrane, no to zrób taki projekt i powieś takie zdjęcie na ścianie, ponieważ klientki wybierają dokładnie to, co widzą. I będzie Ci łatwiej je namówić na daną sesję czy na dany kadr, jeżeli zobaczą go po prostu u Ciebie na ścianie. Więc wszelkiego rodzaju albumy, wydruki, duże wydruki, najlepiej duże wydruki, bo one robią wrażenie, powinny być u Ciebie w studio. Ja nieraz słyszę od swoich kursantek czy od koleżanek po fachu, że Jezu Monika, jak Ty namawiasz w ogóle swoje klientki na to, na to, na tamto.
Bo moje nie chcą. Ja mówię, ale masz swoje, masz takie kadry na przykład w swoim portfolio, nie wiem, zrobiłaś, umówiłaś projekt, zrobiłaś właśnie taki kadr, który chcesz później powielać ze, ze swoimi klientkami? No nie. Ja mówię, no to nie, to, to w ogóle to tak od tego trzeba zacząć. Najpierw zrób projekt, wykonaj dokładnie to, co Ci się marzy, na przykład zdjęcia na mokro, tak? Trochę się w tym rozsław, wydrukuj to zdjęcie, powieś, że tak powiem, bardzo ostentacyjnie na środku ściany w Twoim studio i gwarantuję Ci, że klientki um, tak, będą chciały takie zdjęcia. Ja bardzo często mam sytuację, w której jak rozmawiam przez telefon i pytam klientkę, czy w czymś szczególnym chce na sesji też wystąpić, to klientka mówi ogólnie we wszystkim, ale tak nago, czy w jakimś takim body, to tak nie bardzo. Ja zawsze się uśmiecham, bo sto procent na sto procent później stoi, yy, tak, czasem nago, yy, ale głównie to stoją w body. Więc, yy, ale tylko dlatego to się zadziewa, ponieważ ja w swoim studio mam same rozebrane zdjęcia. I jak moje klientki widzą ten ostateczny efekt, jak widzą, że to nie jest ani zdrożne, ani jakieś takie niesmaczne, tylko naprawdę to wygląda pięknie, no to wtedy same chcą. Ta potrzeba się po prostu tak ym, zapala i jest mi łatwiej później z tą klientką pracować. Więc to są takie podstawowe aspekty, o które każdy fotograf powinien zadbać, żeby jego klient czuł się właśnie komfortowo i żeby czuł, no żeby czuł się właśnie zaopiekowany. To jeszcze raz będę powtarzała, bo jeśli będzie czuł się zaopiekowany, jeżeli twoja klientka poczuje, że ty jesteś tutaj dla niej, że widzisz ją z jej potrzebami, to będzie cię polecała i będzie wracała. A to jest dla nas najważniejsze, żeby tworzyć relacje bardziej takie długofalowe i długoterminowe. A teraz witam w Telezakupach Mango. Dzisiaj mamy w ofercie wszystkie akcesoria, które są niezbędne fotografowi. Oczywiście pół żartem, pół serio, ale te akcesoria, choć wydają się bardzo banalne, są niezbędne do tego, by mieć taką pewność właśnie na sesji i mieć taką, no takie fajne flow, bo nie ma nic gorszego, jak coś nam jest potrzebne, a my po prostu tego nie mamy w studio. Zatem teraz Ci pokażę takie rzeczy, które w moim odczuciu są must have. I to są, tak jak powiedziałam, akcesoria. Zacznijmy oczywiście od podstawowego akcesoria, który no oczywiście przyspieszy Twoją pracę przygotowania do sesji, to jest parownica. I to jest y, oczywiście urządzenie, które no musi być, bo klientki nieraz przynoszą właśnie swoje stylizacje i jak jest coś wymiętolone, to później mówią, a w Photoshopie to zrobisz. No nie, w Photoshopie tego nie robimy, ponieważ szkoda naszego czasu. Wiadomo, że obróbka sesji czy jednego zdjęcia trochę trwa, więc ułatwiajmy sobie to już na wstępie. Zatem parownica. Ode mnie oczywiście dostaniesz taką checklistę wszystkich akcesoriów, o których powiedziałam już wcześniej i teraz, także nie martw się, bylebyś tylko po prostu sprawdził, sprawdziła, czy masz to w studio. No dobrze, przechodzimy dalej. Skoro mamy parownicę, to oczywiście musi być i prostownica.
która oczywiście też pomoże Ci zadbać o włosy klientek, bo nieraz klientki mają zrobione włosy już u fryzjera, ale na przykład okazuje się, że splot gdzieś tam loków jest za mocny, albo na przykład klientka, nie wiem, prostowała włosy rano, przyszła do Ciebie do studia, akurat zaczęło padać, nie? To żeby nie umoczyć, że tak powiem, ręki w nocniku, to fajnie mieć prostownicę, która właśnie zapewni Ci, że no taki komfort na zasadzie, dobra kochana, nie martw się, mam prostownicę, zaraz to naprawimy, zaraz wszystko zrobimy. Zatem proponuję, by właśnie to było w studio, bo się przydaje. Skoro prostownica, no to wiadomo, że suszarka. Suszarka, która służy nam do mm, oczywiście rozwiewania włosów, ale też służy do tego, by jeżeli na przykład robisz mokre kadry, no to żeby po prostu wysuszyć później głowę, wysuszyć włosy Twojej modelce, Twojej klientce, żeby nie wyszła, nie daj Boże, z mokrymi na zewnątrz. Także suszarka też taki must have, czasami na sesji klient, klientki piją, gdzieś tam się zagapi, no bo wiadomo, lekki stres ją bierze, może wylać coś na siebie, nie daj Boże, no to też suszarka Ci umożliwi właśnie e, szybkie naprawienie tego. Zatem suszarka, kolejny taki must have. Wspomniałam właśnie o, ym, o mokrych zdjęciach, więc żeby zrobić mokre zdjęcia, to musimy mieć taki spryskiwacz, żeby nie lać na, na klientkę gdzieś tam z wiaderka albo z jakiejś miski, więc fajnie mieć spryskiwacz, bo on nam umożliwi też tworzenie fajnych takich kropli na twarzy. Jak wiesz, ja lubię takie portrety, lubię w ogóle zdjęcia mokre, więc to jest taka podstawa do tego, by właśnie nie moczyć też tła, ale skoncentrować się na danym obszarze, który chcesz, żeby był mokry, czyli na przykład na twarzy, na włosach. Więc to proponuję. No i oczywiście, tak jak przed chwilą powiedziałam, suszarka musi być, bo po tym się przyda. Skoro dalej jesteśmy przy, przy włosach, to oczywiście potrzebna Ci też szczotka i potrzebny Ci grzebień do tapiru. Bo nawet jak klientka przychodzi, mówię, z profesjonalną gdzieś tam fryzurą, to ona w trakcie sesji, no bo przebieramy się, gdzieś tam klientka zakłada coś przez głowę, no to te włosy dostają i gdzieś tam opad- opadają, albo się kołtunią, albo no nie wyglądają tak dobrze, jak, jak powinny wyglądać. Więc szczotka i taki grzebień, mówię, do tapiru się bardzo, bardzo przydaje, bo w bardzo szybki sposób właśnie jesteś w stanie wrócić na dobre tory i, no i doprowadzić włosy klientki do dobrej postaci. I oczywiście potrzebny nam, bo często klientki, zwłaszcza do mnie, przychodzą takie, które mają rzadkie włosy, więc puder do włosów, który też od nasady odbije włosy i doda objętości. I uwierzcie mi, ja mam właśnie i puder, i tutaj spray, który też jakby utrwala fryzurę. Uwierzcie mi, że klientki, jak przychodzą do mnie do studia i robimy włosy wspólnie i gdzieś tam naprawiam na przykład nawet fryzurę, która wyszła od fryzjerki, to zawsze słyszę to samo. Jezu, dzięki, że to masz. Boże, ja bym teraz latała gdzieś tam po Rossmannie albo po Hebe, pewnie bym się spóźniła na sesję, no bo te moje włosy to dramat. I faktycznie to bardzo działa na takie poczucie, mówię, zaopiekowania się u klientki. Także dla Ciebie to nie są wielkie koszty, no bo kupisz to raz, naprawdę te rzeczy jakoś szybko się nie zużywają, ale właśnie masz tą taką możliwość, by, no by właśnie ponaprawiać, jeszcze raz powtórzę, ponaprawiać. Nie ma nic gorszego jak super przygotowane stylizacje, świetne pozy, plan sesji po prostu już się pali w rękach, ty jesteś taka naładowana czy naładowany, a to ci wchodzi pani, która ma strączki po prostu wszędzie, nie? No i wtedy leży, po prostu wszystko leży, no bo już wiesz, że nawet w Photoshopie tego nie naprawisz, więc dbaj o te rzeczy, by były w Twoim studio, byś miał taki, czy miała taki kącik właśnie, gdzie to wszystko sobie przechowujesz i jesteś taki trochę mister Gadget, bo wtedy wchodzisz do akcji i po prostu wszystko robisz takim, jakie musi być. Skoro jesteśmy przy, przy tych akcesoriach, to oczywiście nie może tutaj zabraknąć pudru i mam dwa pudry. Jeden to jest taki mm, zwykły puder jaśniutki w kamieniu, po to, żeby zmatowić klientkę. Oczywiście świecenia kochamy, uwielbiamy i w ogóle, natomiast no, te świecenia muszą być delikatnie na nosku i tutaj kości policzkowe i delikatnie nad, ym, nad ustkami, ale wszędzie indziej, czyli gdzieś czoło, gdzieś tam y, dół policzków, y, dodatkowo szyja, to się nie powinno świecić. Zatem prosząc też makijażystkę y, o profesjonalny makijaż, zwróć uwagę na to, żeby Ci właśnie wyświeciła y, nosek, zwłaszcza końcówkę nosa i tutaj y, wzgórek. I oczywiście właśnie policzki, bo będzie Ci łatwiej w Photoshopie, ale resztę, gdyby, nie daj Boże, na sesji zaczęło się świecić, to oczywiście matowisz. I tutaj ten puder taki zwykły w kamieniu, jasny puder, Ci się bardzo przyda. Jeżeli klientka ma duże cienie pod oczami, przyszła do Ciebie właśnie nawet od makijażystki, ale no była pogoda taka, a nie inna, że padało na przykład, no to gdzieś tam ten puder spod oczu, spod oczu mógł się osypać, więc wtedy proponuję kupić sobie taki puder w kamieniu, ale biały. Oczywiście do tego pędzle. I ten puder biały kładziemy tylko tutaj pod linię oczu. Dzięki temu w Photoshopie ym, łatwo zauważysz, gdzie ma być konturowanie. Nie? Gdzie mają być te jasne przestrzenie, a gdzie mają być ciemne. Ten puder biały też mi służy do tego, by delikatnie naprawić tutaj strefę pod oczami, ale też, żeby pod policzkiem tutaj przejechać taką delikatną linię bieli. Dzięki temu automatycznie, optycznie oczywiście, policzek się podnosi, wystają nam bardziej kości policzkowe i ja już wiem w Photoshopie, jak mam tu konturować. Zatem jak widzisz, to nie jest tylko takie czcze gadanie, że ja sobie tutaj robię teraz telezakupy mango, ale to naprawdę ma później wpływ na to, jak się pracuje w Photoshopie i w ogóle wpływ na to, jakie kadry wychodzą Ci już na surowo. Ja zwracam uwagę na to, żeby właśnie te kadry surowe, rawy były już doskonałe, bo ja później nie mam czasu na to, żeby poprawiać. Po prostu. Dobrze. Powiedziałam o wyświeceniu i faktycznie ja też jeszcze mam mm, taki mm, Takie świecidełko, czyli y, po prostu puder rozświetlający z drobinkami złota i jeżeli klientka nie jest aż tak bardzo wyświecona, to sobie nim jeszcze doświecam właśnie te policzki, o których Ci powiedziałam, i ten noseczek, i czasami łuk kupidyna, bo on wtedy też bardzo ładnie wygląda. Często używam też tego do wyświecenia tutaj kości, czyli na palec delikatnie i tutaj jeszcze te kości, bo te kości też mają ogromne znaczenie przy fotografowaniu i po prostu mm, dobrze to później wygląda. Tak jak mówię, zwłaszcza w obróbce daje Ci to absolutnie wielkie pole manewru. Dobrze. Dalej jesteśmy przy makijażu. Potrzebne Ci też są zwykłe takie patyczki do uszu, dlatego że czasami jak zawiejemy wiatrakiem, i właśnie wiatrak też jest takim akcesorium, które Ci będzie potrzebne do rozwiewania włosów, ale czasami zdarza się, że mamy klientkę, kobietę, która powiana właśnie wiatrakiem czy suszarką, automatycznie dostaje łzawienia. Czyli oczy zaczynają jej łzawić i wtedy znowu jest takie, co teraz, co teraz, no bo gdzieś tam tutaj podcieka, bo się niszczy makijaż. No wtedy używamy po prostu zwykłych takich patyczków, żeby uratować to, co możesz uratować, nie? Żeby właśnie nie było efektu, że stoicie obydwie, obydwie, czy stoisz ze swoją modelką i ręce rozkładacie, no i ani płatków nie ma w studio, ani nie ma właśnie patyczków do wytarcia, no i nikt nie wie, co ma robić. Zatem tak, patyczki się przydają, polecam. I takim must have'em, ale absolutnie must have'em, to jest balsam rozświetlający do ciała. Polecam Wam, to jest marki Lirene. Samej też mi to zostało polecone i puszczam to dalej w świat, bo naprawdę nie ma niczego lepszego. Ten balsam zasycha, ale bardzo wyświeca ciało. Dzięki temu to ciało po prostu przy lampie wygląda, jakby było posmarowane oliwką. Nie dość, że tak masz wrażenie, że delikatnie brązuje, ale właśnie jest ten efekt takiej oliwki. Dzięki temu właśnie wszystkie kości, wszystkie zaokrąglenia, czy tutaj nogi, piszczele, wszystko się tak pięknie świeci, że później w Photoshopie to już jest tylko, że tak powiem, taka formalność, żeby przeciągnąć delikatnie jeszcze wyświeceniem i już masz efekt absolutnego takiego glow i, no i absolutnego takiego fashion i beauty. Więc proponuję, tym też można delikatnie wyświecić twarz, ale bardzo, bardzo delikatnie, nie przesad-, nie przesadzałabym z tym. Natomiast tu dekolt, gdzieś tam tutaj rowek od piersi, czy właśnie ramiona, ręce, no to to jest podstawa. Oczywiście y, ja często daję swoim klientkom, żeby się posmarowały, sama smaruję im raczej nogi i gdzieś tam tutaj uda, ale tu górę mogą sobie same wysmarować. Ważne, żeby umyły potem ręce, bo zostają delikatnie tutaj takie bardziej ślady, więc na to zwróć uwagę, ale polecam, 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 naprawdę później w Photoshopie jest to absolutna przyjemność, żeby doprowadzić zdjęcie do mega dobrej postaci.
Przejdźmy dalej i tutaj mamy tejpy. I tejpy polecam, oczywiście najlepiej kupić y, takie cieliste, ale tejpy polecam, przydają się bardzo do zdjęć, y, które y, pokażę Ci też w module y, stylizowanie, y, do zdjęć rozebranych. Czyli do zdjęć na przykład, gdzie stoi y, Twoja klientka i ma na przykład tylko marynarkę bez stanika. I wtedy tejpami możemy troszkę podnieść piersi, bo wiadomo, głównie na przykład u mnie y, zdarzają się klientki, które mają dzieci. No i jak jesteś kobietą, to wiesz, co się dzieje, kiedy już masz dzieci, kiedy karmiłaś piersią, no trochę te piersi są bardziej takie delikatniejsze, ładnie mówiąc, i trzeba je trochę podnieść, więc wtedy przyklejamy po prostu tejpa i delikatnie ciągniemy go ku górze i wtedy naprawdę pierś bardzo dobrze wygląda i też klientki czują się takie właśnie no, bardziej komfortowo, nie? Że gdzieś tam im, wiesz, nie wisi, nie, nie, nie sterczy, nie odstaje, więc tak, proponuję i tejpy warto, warto mieć. Co prawda ja miałam kiedyś taką sytuację, że akurat mi tejpów zabrakło i moja klientka zobaczyła, że mam taśmę malarską w studio i taśmą przykleiła. Nie polecam, a chociaż zdało to egzamin, natomiast no wiadomo, czasem musimy ratować sytuację wtedy, kiedy ratunku wymaga. Dobrze. Jeszcze jedną rzeczą są oczywiście chusteczki. Chusteczki do demakijażu i po prostu chusteczki nawilżone, dlatego że klientki mm, czasami się wysmarują czymś, albo czasami właśnie jest czegoś za dużo gdzieś. To możemy w łatwy sposób to usunąć, żeby nie moczyć, nie daj Boże, jakiegoś ręcznika papierowego w studio i wycierać tą klientkę, bo jest to nieprzyjemne. Zachowujemy się jak profesjonaliści, więc mamy właśnie chusteczki i częstujemy wtedy, kiedy są one po prostu wskazane. Oczywiście, kiedy robimy też mokre zdjęcia, wracam do tych mokrych zdjęć, to musi być ręcznik. Nie może być właśnie tak, że nie masz ręczniku, ręcznika pod ręką i na przykład, nie wiem, klientkę wycierasz tam bluzą czy czymkolwiek innym, bo też o takich sytuacjach słyszałam, więc nie, mamy też ręcznik, więc wszystko to, co sprawi, że właśnie klientka będzie czuła taki spokój, musisz mieć w studio. I oczywiście ostatnią taką rzeczą, która Ci się przyda, już wspomniałam, to jest właśnie taśma malarska. No i ja przyklejam nią oczywiście tła, ale mm, często mi się ona przydaje po prostu na przykład do przymocowania ym, suszarki do statywu, żeby po prostu y, rozwiać gdzieś tam włosy klientki. Także na wysokości statyw sobie stawiam na wysokości twarzy y, mojej klientki i delikatnym takim podmuchem właśnie suszarki rozwiewam włosy, więc taśma malarska też Ci się przyda. Dobrze, jak widzisz, tych rzeczy jest trochę, ale nic się nie martw, nie musisz absolutnie tego spisywać. Tak jak powiedziałam już wcześniej, przygotowałam dla Ciebie checklistę, wystarczy ją sobie wydrukować i uzupełnić po prostu studio o te elementy, bo tak jak powiedziałam już wcześniej, fotografia, fotografia kobieca wymaga takiej delikatności też. Fotografia kobieca jest wyjątkowa, ona jest bardzo też taka czuła.
Więc zrób wszystko, absolutnie wszystko, żeby nie pojawiło się u Twojej klientki takie poczucie, że to nie jest jej miejsce. Czyli jeżeli ona przychodzi do Ciebie do studia, to musi właśnie widzieć plan sesji, musi widzieć Twoje skoncentrowanie, Twoje zaangażowanie, Twoją motywację, Twoją energię, Twoją w ogóle taką siłę do działania i musi też widzieć, że Ty po prostu na nią czekałeś, czy czekałaś, że ona jest w dobrym miejscu o dobrym czasie, że ma tutaj zapewnione absolutnie wszystko, czego od Ciebie by chciała. Może się poczuć wyjątkowo, może poczuć się pięknie, czyli przyozdobi się w biżuterię, usiądzie, napije się kawy, przy okazji skorzysta z jakichś właśnie Twoich akcesoriów, żeby ewentualnie naprawić coś, co naprawy właśnie potrzebuje, ubrać się w Twoje stylizacje i wtedy jest gotowa do działania. Wtedy jest otwarta na Ciebie i wtedy nie ma w niej takiego efektu, jak ja to zawsze mówię, ślimaka, czyli takiego ślimaczka, który chowa się w domku. Bo jeżeli któraś z tych rzeczy jest niedograna, gdzieś na jakimś poziomie, gdzieś po prostu nie dopatrzyłaś, nie dopatrzyłeś, to uwierz mi, klientka będzie się chowała w sobie jak właśnie ślimak w domku. Będzie się wycofywała i wtedy Na, yy, na tle, jak ustawisz modelkę, to nie będziesz miał super fajnej dziewczyny, z którą możesz teraz zrobić, czy kobiety, z którą teraz możesz zrobić sesję, naładowanej, nakręconej, jak, jak ja zawsze mówię, baranie rogi, tylko będziesz miał dziewczynę, która będzie tak stała i tak mm, mm, ona tak w sumie nie wie, po, po co ona tutaj przyszła, bo już będzie miała takie przekonanie, że ty nie do końca wiesz, co chcesz z nią zrobić, tak? Czyli jeżeli właśnie nie masz dopiętych tych mini takich szczegółów, a wiadomo, że te szczegóły tworzą całość, to niestety to będzie widać gdzieś tam później na zdjęciach. Zatem tak, zachęcam Cię do tego, by wszystko dopiąć do ostatniego guziczka. No i przejdziemy sobie dalej.